Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daruj sobie ceremoniał, Utherze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał mi właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i nabiorę cierpliwości.
Ojcowskie prawo marzyć. <laughs>
Sytuacja wygląda tak. Nasz zwiad potwierdził, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Świetnie. Gdy ocalisz wioskę, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
Światłość jest mą siłą. Nic cię już nie uratuje. Za mojego ojca, króla! Plugawy nędznik! Służę światłości. Oczywiście. Światłość jest mą siłą. Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan.
Uratuj nas! To pułapka!
Na nich! Weźcie wszystko, chłopcy! Wszystko, co ma jakąś wartość!
Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej.
Witaj.
Oczywiście. W imię króla, mojego ojca. Poczuj mój gniew.
Dobrze cię widzieć.
Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan.
Będziemy walczyć za Lordaeron! Chwyćcie za swe miecze!
Światłości. Na honor.
Proszę, jesteście moją jedyną nadzieją. Banda gnoli porwała mojego małego Timiego. Zabrali go do swojej kryjówki w lesie. Proszę, znajdźcie go i przyprowadźcie do domu.
Ratunku, pomóżcie mi, proszę! Jestem uwięziony w klatce! Proszę, wyciągnijcie mnie z tej klatki, chcę wrócić do domu!
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej. Plugawy nędznik. Poczuj mój gniew. Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Służę światłości. Na honor. Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
Zabierzemy im złoto, tak samo jak innym.
Ci bandyci zabrali moją księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. To dla nas bardzo ważne.
Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej.
Wyrżnąć wszystkich!
Oczywiście. Jak najbardziej. Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście. Za mojego ojca, króla.
Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan. Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Dziękuję za pomoc. Proszę, weź to.
Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. A niech to, ruszyli do ataku. Do broni, bracia! Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan. Plugawy nędznik. W imię króla, mojego ojca. Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. W imię króla, mojego ojca. Nic cię już nie uratuje. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Plugawy nędznik. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście.
Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Oczywiście.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę.
Ruszać się!
Mądry plan. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej.
Chwała ci, książę.
Ale co z tymi, których zabrały orki?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wkrótce wrócą do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!